Dużo się zmieniło.
No wiem, wiem. Mówiłeś, że dużo się zmieniło.
No ale wszystkiego ci nie powiedziałem.
No to wal, śmiało, szerszeń.
Studiuję prawo. Wieczorowo.
Wieczorowo? No brawo, brawo. Czyli dzień, jesteś wolny.
Nie, w dzień też jestem zajęty.
Tak? A co robisz? Psem? Zostałeś psem? O kurna! A skok? A robota? Co ja teraz zrobię? Szerszeń! Kino to była nasza idealna przykrywka, no!
No tak, to w kinie obejrzysz.
Jak w kinie skok?
No tak, Vinci 2 wychodzi. Nie słyszałeś? 25 lipca.